Raz, dwa, trzy. Wytarłam tą kamerkę, nie wiem, czy dobrze widać, czy jest dobra ostrość. Żadnego światła nie włączam tutaj w pokoju, bo jest widno z zewnątrz, okno jest na stronę południową, więc słoneczko ładnie świeci do pokoju. Kochani, przychodzę do Was z kilkoma sprawami. Po pierwsze, na moim kanale mm, pokazuję teraz przepisy, które nagrałam do tej pory, a tych przepisów do tej pory nagrałam ponad y, tysiąc. Jestem na YouTubie pięć lat. Y, osoby, które pierwszy raz wchodzą na YouTube'a, na mój kanał, więc nie wiedzą, że przepisy były nagrywane w Polsce, a ja w tej chwili jestem we Włoszech. I no i fajnie, bo zobaczą przepis, zobaczą szaloną Ewkę, która ma włosy raz jasne, raz ciemne i tak dalej. Ja mówię szaloną, bo ja jestem wesoły człowiek i na wesoło idę przez moje życie i tak powinno być. Więc tak. O, Jakub, cześć Jakub, witam pięknie, pozdrawiam serdecznie Ewa, Jakub Wojtun, cześć Jakubie. No więc tak, ja sobie wypisałam całą kartkę, nawet więcej, cztery kartki mam, bo tutaj mam wypisane moje ciasta, które nagrałam do tej pory i nie możecie uwierzyć, ale ja do tej pory bardzo dużo babek nagrałam. Na początku byłam zafascynowana babkami i nagrywałam. Mam babkę czekoladową na wodzie, marmurkową, drożdżo, ciasto drożdżowe, to już Wam dałam babkę jogurtową, majonezową, cytrynową, pomarańczową, truskawkową. Tych babek mam tak dużo, malinową, że szok. Więc ja wam i babkę piaskową i jeszcze mam babkę taką drożdżową na Wielkanoc. Więc ja sobie tu wypisałam te wszystkie babki. Pod, piszę sobie w jaki dzień, jakie przepisy. Jedzenie też mam. Jedzeń mam dużo, więc też ostatnio Wam dałam jedzenia, znaczy się wczoraj. Wczoraj Wam dałam chyba ze cztery przepisy, bo i karkówkę w sosie cebulowym, i sos chrzanowy, i zapiekany schab w rękawie. Pomyślałam sobie, że będę Wam dawać kilka przepisów na dzień, dlatego że święta już są zapasem. No już takimi dużymi krokami idą, że nawet się nie obejrzymy, a już się skończy ten tydzień i zacznie się wielki tydzień. Więc w tym tygodniu robicie, przepi- robicie listę na zakupy na święta, dlatego ja Wam daję te przepisy, bo na podstawie przepisu wiecie, jakie składniki Wam potrzebne do danego przepisu.
No, to jest taka sprawa, więc dla mnie to mogę, nam, mogę Wam nawet dać w ciągu dnia dziesięć przepisów, nie ma problemu. Ja je ściągam i ponownie Wam daję te przepisy, bo przepisy są bezterminowe. Jak jest przepis dobry, to jest całe życie dobre. I te przepisy, jak wiecie, że mogą mieć sto, dwieście, trzysta lat i są zawsze aktualne, jak jest dobry przepis. Więc jeżeli ja nagrałam przepis pięć lat temu, to nie znaczy, że nie mogę go puścić teraz, bo go nagrywałam wtedy. Nie, ja Wam będę go puszcz-, będę Wam puszczać te przepisy co roku na Wielkanoc. Ewka, Ewa, cześć, Ewa Kowalska, witam serdecznie. No więc o to mi chodziło, żeby Wam powiedzieć, że ja te przepisy będę Wam udostępniać kilka na dzień. Przywiozłam sobie z Polski w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku tutaj do Włoch taką książeczkę kulinarną wielkanocną. Fajne tu są przepisy. Ja z tej książeczki sobie robiłam żurek dla siebie. Ja nie wiem, czy nagrywałam Wam żurek, czy nie. <coughs> Muszę Wam powiedzieć, że nawet z tej książeczki sobie zrobię galaretkę, bo tu jest galaretka na pięć sposobów. Oczywiście nie będę Wam ich nagrywać, bo ja mam za dużo przepisów nagranych, a mam za dużo pracy na YouTubie, więc ja nie, nie biorę się za to. Ale e, babkę piaskową Wam nagrałam z tej, z tej gazetki. Tą babkę piaskową mamy tu i ja muszę ją Wam poszukać i Wam udostępnić, bo widzę, że jest ta moja babka, bo piszę, że jest nagrane, nagrać, żur, tu jest, mam, tu jest łopatka faszerowana bakaliami, nie nagrywałam, piszę zrobić, ale nie robiłam. Ro, ro, rolatki z bakłażana, też mam na moim kanale rolatki, tutaj, rolatki z bakłażana, także kochani, taką mam książeczkę, ja sobie ją wykorzystam, bo zrobię sobie jakieś dania z tej książeczki inne niż mam na kanale, na moje wielkanocne święta. A tu we Włoszech inne robią dania, ale ja sobie zrobię po polsku, tak wiecie. Poza tym jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj we Włoszech obchodzi się święto Ojca, bo dziewiętnastego marca są imieniny Józefa i Józefy. Józef, święty Józef, ojciec Pana Jezusa, jest uznawany za patrona ojców. Nie wiem, dlaczego w Polsce obchodzenie Dzień Ojca obchodzi się w czerwcu. Dokładnie to nie wiem, weźcie mi napiszcie, chyba dwudziestego drugiego czerwca jakoś tak. Dzień Matki jest dwudziestego szóstego maja, a Dzień Ojca? Trzeba byłoby zobaczyć. dwudziestego któregoś. Ja wiem, że dziewiętnastego marca jest we Włoszech i ja myślami jestem z, z moim tatusiem, którego już nie ma i zawsze myślę o wszystkich tatusiach, bo gdyby tych tatusiów nie było, to by, by nas nie było tutaj na tym świecie. Więc we Włoszech z tej okazji y, zrobili takie ciasteczka, deserki. Jak u nas są ptysie, to u nich są takie ciasteczka. Właśnie Aleksandro poszedł do sklepu i kupił. Nazywają się Bignè di San Giuseppe. Kosztowały cztery takie ciasteczka, zaraz wam pokażę, kosztowały pięć euro. Aha, dwudziestego trzeciego czerwca, no widzicie. dwudziestego trzeciego czerwca obchodzi się Dzień Ojca w Polsce. Trzeba byłoby sprawdzić, Jakub, weź wejdź na tą Google'a raz, dwa, bo mi się nie chce tutaj e, odchodzić i szukać. W innych krajach kiedy się obchodzi Dzień Ojca, ale we Włoszech się obchodzi dzisiaj. Ciekawe, czy w Hiszpanii się też dzisiaj obchodzi, czy w Anglii. To sprawdzisz. Dzisiaj jest właśnie, są imieniny Józefa i Józefy. No i właśnie to jest ten. Zaraz wam pokażę, jak te ciasteczka wyglądają. To jest ciasto ptysiowe z takim kremem. O, krem wyszedł i tyle. O. Aleksandro mówi, a chcesz ciasteczko Bignè di San Giuseppe, a ja mówię tak do niego, nie, bo ja będę najpierw jadła obiad, a później zjem Bignè di San Giuseppe, a jeszcze mam lody, które wczoraj robiłam, takie lody szybkie, które się robi w jedną minutę. No, a w ogóle to a propos moich y, ciast, te wszystkie babki przygotowuje się w pięć minut, przepisy w pięć minut. W tytule napisałam wielkanocne przepisy w pięć minut, bo moje przepisy robi się bardzo szybko, nie stoi się długo. Nawet ciasto drożdżowe, które wam dałam, takie z kruszonką, to jest szybko, to raz dwa się zrobi. Rozrobi się jajka z, z, tą, z drożdżami, odstawi się, później się wsypie mąkę i tam samo rośnie, a my sobie w tym czasie co innego robimy. Zaraz już wam wyciągam i pokażę, jak wygląda takie binie. Widzicie, to są takie ciasteczka, tu mam to opakowanie, no nie mogę tak za bardzo wam pokazywać do kamerki, bo wyleci, ale może tak pokażę i tak. Jakub, pisz, bo widzę, że jesteś aktywny. Jak widać mnie? E, z miłą chęcią bym zjadła, ale nie będę, bo mam obiad do zjedzenia, a później będę zajadać się tym właśnie, mm, tym ciasteczkiem. No i to jest z okazji Dnia Ojca. Ja na moim kanale mówiłam kiedyś na temat Dnia Ojca, że się robi takie ciasteczka. Na, zrobiłam je, ale nie nagrałam i wam pokazałam. No na takiej pogadance, gdzieś tam jest jakiś vlog, chyba trzy cztery lata temu. W Hiszpanii też dziewiętnastego marca. Widzisz, Jakub, widzicie wszyscy i osoby, które będą widzieć ten live, że po prostu w, Hiszpania jest bardzo religijna. Uuu, Maria, Giuseppe, wszyscy modlą się. We Włoszech też wszyscy się modlą. Najbardziej taki, wiecie, katolicki kraj to jest Hiszpania, drudzy są Włosi, bo Hiszpanie pojechali w świat, popłynęli i podbijali wszystkie kontynenty i tam wprowadzali religię katolicką, zmuszali ludzi do wiary i to właśnie Hiszpanie byli, a nie Włosi. No, a Włosi nie, Włosi tutaj wiadomo, Rzymianie i tak dalej, później tam w trzysta roku ces, cesarz, nie cesarz, tylko no cesarz rzymski powiedział, dobra, to możecie, uznajemy waszą wiarę katolicką i jest okej. Ale to Hiszpanie pojechali w świat i podbijali kraje, żeby byli religijni, no i widzicie, też obchodzą dziewiętnastego marca Dzień Ojca. Więc takie mamy ciasteczka, nie wiem, co oni tam w Hiszpanii jedzą. Jeszcze drugie wyciągnę i pokażę, może mniej takie jest zgniecione, bo tutaj włożył do małego pojemnika cztery ciasteczka, one tak wyglądają. O. I teraz co jeszcze wam chciałam powiedzieć ciekawego? Aha, i za te cztery ciasteczka, za takie cztery ciasteczka zapłacił pięć euro, nie wiem, czy widać. Ale w cukierni jedno duże ciastko widziałam w tamtym tygodniu, jak byłam w Ostii, to chyba kosztowało trzy euro. Takie właśnie ciasteczka Bignè di San Giuseppe. Dosłownie były Bignè di San Giuseppe. E, która jest godzina? Jest godzina dwunasta czterdzieści sześć. Maksymalnie do pierwszej godziny z wami porozmawiam, a później idę, bo idę gotować obiad. Na obiad co mamy? Jak zwykle makaron dla męża, bo mąż wczoraj jadł zupę warzywną z makaronem, ale on dzisiaj musi zjeść makaron, bo jak nie zje całego talerza makaronu, to jest głodny. Ja natomiast sobie podgrzewam wczorajszą zupę z, z właśnie warzywną z makaronem, a jemu gotuję właśnie albo spaghetti, albo te krótki makaron penne, penne, czyli takie rureczki w sosie pomidorowym, albo będzie jadł z tuńczykiem, jak chce. I mam rybkę. Rybkę robiłam wczoraj, nie zjedliśmy do końca rybki, więc rybkę zjemy dzisiaj. Robiłam rybkę zapiekaną w piekarniku z takimi przyprawami i ta rybka na moim kanale jest nagrana. No, to się nazywa po włosku pesce al cartoccio, czyli rybka taka faszerowana, za, zamknięta i w piekarniku. E, to jest na obiad, ale jeszcze chciałam coś Wam powiedzieć, co ja Wam miałam takiego ciekawego powiedzieć.
Tak, powiem Wam tak. Wybieram się na, w Niedzielę Palmową do Rzymu, bo jak wiecie, mieszkam w Ostii Antycznej. Ostia Antyczna jest częścią Rzymu. Jak wiecie, mówię, bo część ludzi wie, a część ludzi nie wie, gdzie jest Ostia Antyczna. Ostia Antyczna jest koło Rzymu, trzydzieści kilometrów, ale jest częścią Rzymu. My nie jesteśmy miastem samo w sobie, bo my mamy swój, swój dzielnicowy o, ten urząd w Ostii, Ostia Lido, ale my jesteśmy częścią Rzymu, bo Rzym jest podzielony na dzielnice, dzielnicowe urzędy i tak działa to miasto. A miasto jest mega duże, bo ma prawie przeszło pięć milionów mieszkańców, no więc możecie sobie wyobrazić. Ile Warszawa ma, to nie wiem, weźcie mi napiszcie tutaj w komentarzach. No i mm, chciałam Wam właśnie powiedzieć, że wybieram się do Rzymu w Niedzielę Palmową, bo na Wielkanoc to nie, jestem w domu. I mm, nie wiem, czy pojadę na Watykan i będę tam stała na placu i uczestniczyła w mszy prowadzonej przez papieża i całe te uroczystości. Dwa lata temu byłam na Watykanie, a w tamtym roku chyba lało i tak dalej, ja nie byłam w tamtym. Nie, w tamtym roku byłam w Rzymie, ale nie byłam na Watykanie, byłam tylko, dojechałam do Koloseum. A w tym roku właśnie też nie wiem, bo może pojadę do jakiegoś innego kościoła, e, będę uczestniczyć w, w tym mszy, e, wezmę palmę i przyniosę do domu, no. I nagram Wam coś, i nagram Wam Rzym, jak Rzym jest w Niedzielę Palmową i puszczę Wam na tym kanale taki filmik z Rzymu, bo nie wszyscy mogą przyjechać do Rzymu, ani w Niedzielę Palmową, ani na Wielkanoc. I nie wiadomo, czy wszyscy w ogóle, dużo ludzi w życiu swoim nawet nie wiadomo, czy wyruszy, żeby zobaczyć Rzym, a dzięki mnie może zobaczyć, jak jest tutaj teraz już po tej pandemii, jak dużo turystów i tak dalej. Turystów coraz więcej, coraz więcej, że naprawdę jest full. I cieszę się, bo chyba będzie ładna pogoda w niedzielę. A jeżeli chodzi o Niedzielę Palmową, no to palmy nie są takie jak w Polsce robione i kolorowe, tylko palmy są, to są właśnie gałązki oliwne, które można wziąć pod kościołem i zostawić ofiarę ile się chce. I to rozdają albo panie, które mają na stole takie już przygotowane, można powiedzieć, wiązanki gałązek oliwnych, i są wstążeczką owinięte, albo tak daję kilka gałązek i co łaska się daje osobom. Jak jechałam na Watykan i uczestniczyłam w Niedzieli Palmowej dwa lata temu, to co jakiś czas stali chłopcy na różnych rogach na Via Ottaviano, ta droga, która prowadzi do Watykanu, do placu Wenec-, do placu San Pietro i rozdawali te gałązki i tam co łaska, no to jak było trzech chłopców, to ja na trzy kawy im zostawiłam i tyle. A jeżeli ktoś chce wiedzieć, ile kawa u nas kosztuje, to u nas kosztuje jedno euro, czyli zostawiłam trzy euro, bo było trzech chłopców. Powiem wam, kto się wybiera do Rzymu, czy będzie pogoda, czy nie. Che tempo fa a Roma? Mówię do
A Roma ci sono diciotto gradi e cielo prevalentemente nuvoloso.
W Rzymie jest osiemnaście stopni i trochę jest nuvoloso, czyli jest trochę pochmurnie. Pre-, prevalentemente bardziej jest pochmurnie, można powiedzieć, ale zobaczymy pogodę na cały tydzień, na Rzym i zaraz Wam powiem, co to będzie za parę dni. To jest ta pogoda na piętnaście dni. I zobaczymy, czy w Niedzielę Palmową będzie super. Będziemy czekać na ten film. Tak, zrobię film, bo ja nie wiem, czy zrobię live'a. Zrobię live'a, ale z mojego kanału angielskiego. Ja mam tutaj otworzone kanały angielskie kulinarne i e, tego live'a później przekieruję na ten kanał Mangiare u Ewki, ale e, nagram filmik. Nagram filmik i nagram filmik taki, może nie wiem, trochę będę gadać, trochę nie będę gadać. No więc tak. O, y, słuchajcie, dzisiaj jest dziewiętnasty. Do soboty jest ładna pogoda, w niedzielę padzie, będzie padał deszcz, ale to nic nie szkodzi. Ja sobie wezmę parasolkę i tak sobie pojadę do Rzymu. A co tam? Może padać deszcz. Deszcz jest też potrzebny, bo musi ziemię e, namoczyć, żeby rosły roślinki. Ale no normalnie, w nie, a później co będzie dalej? Zobaczymy następne dni na dziecię. A w Boże, a w ten, e, mówię, a na Wielkanoc trzydziestego pierwszego będzie też słonko i deszcz. I w poniedziałek też będzie deszcz. W poniedziałek, w ten, w lany poniedziałek będzie deszcz. A we Włoszech niedzielę, Wielkanoc to się mówi Pasqua, a lany poniedziałek Pasquetta. A jest taki deser pascha, pascha, co nie? Taki specjalny. A to kiedyś myślałam, żeby zrobić, ale nie tego. No to widzicie, to wypada tak, że tak, będzie cały tydzień. Nie, w przyszłym tygodniu, wielki, wielki tydzień, od, od wtorku będzie padał deszcz, w sobotę tylko będzie słonko. No to dobrze, że w tym tygodniu mamy pogodę, bo ja będę myła okna i wszystko, i popiorę firaneczki i będzie ok. No, także widzicie, w niedzielę palmową mamy deszcz i na Wielkanoc mamy deszcz.
Jest godzina, brakuje sześć minut do pierwszej, to jeszcze z Wami porozmawiam. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadajcie mi te pytania, zadawajcie, zadajcie, zadawajcie. Boże, jak ja mówię po polsku niepoprawnie, ja pierdzielę. Co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Może widać na tym live'ie, ale mam lekko spuchniętą wargę, bo co siedem lat, można powiedzieć, odnawia mi się taki stan, takie osłabienia organizmu, odnawia mi się wirus, nazywa się herpes. Herpes, czyli wirus warg, bo jak jest człowiek bardzo osłabiony, no to właśnie wychodzi coś takiego na wardze. Ja sobie kupiłam taką maść od dwóch dni sobie smaruję, czy trzech dni, Boże, może od trzech dni, ale wczoraj wieczorem to mi tak wysadziło już, jest takie bardziej na, spuchnięte, no ale lekko się pomalowałam pomadką, żeby ładnie wyglądać dla Was i tak właśnie ukryłam, ale później to zmyję i tego. I, i zostawię tak i jeszcze raz posmaruję tym. No to widzicie, wiosna idzie, człowiek po zimie jest osłabiony. Ja tej zimy w grudniu chorowałam na kowida, byłam dziesięć dni w łóżku, byłam wyłączona z życia rodzinnego i w ogóle leżałam sobie plackiem. Przez cztery dni prawie miałam temperaturę. Później mi schodziła ta temperatura w dzień, a wieczorem znowu wychodziła, ale przez cztery dni miałam temperaturę trzydzieści dziewięć stopni. Naprawdę byłam wypluta, zmęczona tą chorobą i tak dalej. No i no niby się odżywiam dobrze, ale jednak ten organizm nie jest taki na sto procent silny, bo jeżeli by był silny, to by mi nic nie dopadło, a tu widać mnie dopadło. Chodzę codziennie na spacery, chodzę z pieskiem, ale piesek mało chodzi, a ja chodzę sobie swoją drogą, wychodzę i chodzę do wykopalisk archeologicznych tutaj u nas w Ostii Antycznej, bo u nas w Ostii Antycznej jest park, największy park archeologiczny w, we Włoszech i w Europie. Może i na świecie jeden z większych takich, no nie? No i tam sobie chodzę, tam jest dużo do chodzenia, mam specjalną wejściówkę, pokażę Wam nawet, ojejku, tu mam torebkę i Wam wyciągnę z torebki, bo mam to w torebce, to wiecie. Chodzi o to, że muszę mieć w torebce taką wyjściówkę. I mimo, że chodzę, o taką mam e, Ostia Antyczna i taką mam właśnie e, e, tą e, plastikowe opakowanie na tą moją kartę, co nie, o taką sobie kupiłam w Ostii Antycznej, można sobie kupić takie coś na kartę, czy kartę płatniczą, czy na jakiś tessera, to jest po włosku tessera, czyli No, yy, yy, no karta uprawniająca wejście do parku archeologicznego. I tak to wygląda ta karta. Parco Archeologico di Ostia Antica i taka karta kosztuje na czterdzieści euro. Ja sobie wchodzę i spaceruję i mogę wchodzić yy, kiedy mi się chce. czterdzieści euro na rok, bo wejście do parku archeologicznego jednorazowo, jeżeli ktoś przyjedzie zwiedzać, kosztuje osiemnaście euro, a studenci płacą tylko dwa euro. I na wejście na, taką, na taki bilet, jak się wchodzi do parku archeologicznego, to mamy do zwiedzania park archeologiczny, zamek tutaj w Borgo di Ostia Antica, zamek z piętnastego wieku i później mamy jeszcze trzy rzeczy do zwiedzania w Fiumicino. Tam jest też następny park archeologiczny, tam jest Muzeum Statków i jeszcze coś innego. Ja nie byłam tam, muszę pojechać. Pani kiedyś mi napisała, gdzie to jest dokładnie i tyle. E, dobra, kochani, to co? E, już nie będziemy się widzieć tak, żeby robić wam live'y, żeby z wami rozmawiać, tylko e, możliwe, że tam z kuchni coś będę robić, nagrywać, to wam pokażę. Dzisiaj właśnie zrobiłam krótkiego shorta i krótki filmik, jak się gotuje kawę w, w tej ekspresie takim moka. No to jak sobie robiłam, to mówię, nagram, to możliwe, że puszczę tutaj na tym polskim kanale, ale to robiłam na moje kanały kulinarne, które tutaj mam. Angielskie, hiszpańskie, włoskie, no ja po prostu działam na wszystkie strony. Lubię, lubię nagrywać, lubię montować, lubię pracować w tym, co w kuchni, co nie? Lubię takie rzeczy. I nagrywać, i jeść, i lubię właśnie, mam pomysły na różne rzeczy, także to mi sprawia dużą przyjemność i mam rozrywkę w ciągu dnia. Więc to Wam puszczę. No i tak jak Wam powiedziałam, już się nie będę z Wami łączyć, nie będę specjalnie robić live'a, żeby składać życzenia, tylko teraz Wam składam wszystkiego najlepszego z okazji świąt wielkanocnych. Życzę Wam, żeby, żeby te święta były takie wesołe, radosne, pełne miłości i w ogóle, żeby było jak najlepiej. A co do świąt we Włoszech, to Włosi tak mówią. Święta Bożego Narodzenia z rodziną, a święta wielkanocne z kim nam się podoba. I bardzo dużo ludzi, <coughs> przepraszam, we Włoszech wyjeżdża na okres wielkanocny do różnych ośrodków, do różnych cudownych miejsc we Włoszech i na świecie. I tak spędzają Wielkanoc. A jak już spędzają z rodziną, to pierwszy dzień spędzają z rodziną i większość ludzi, kogo stać, wychodzi, idzie do restauracji i jedzą obiad w restauracji, a drugi dzień świąt, jeżeli jest ładna pogoda, to już zaczynają robić pikniki.
Także na powietrzu, ale ma padać deszcz, to nie wiadomo, co będą robić, ale mogą sobie w inny sposób spędzić dzień. W każdym bądź razie tak wyglądają tutaj te święta. I wszystkim tatusiom, pomimo że dzisiaj w Polsce nie obchodzi się Dnia Ojca, ale w większości krajów tak, to składam wszystkim tatusiom wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim dużo miłości, radości, cierpliwości do swoich dzieci i wszystkiego tego, czego sobie życzycie. Pozdrawiam też całą społeczność z mojej wioski, z której pochodzę, bo mnie też oglądają, więc Was wszystkich pozdrawiam. Ja zawsze o Was myślę. Wiem, że mnie oglądacie. Pozdrawiam całą moją rodzinę, najbliższą i dalszą, i pozdrawiam wszystkie moje koleżanki, które mnie znają i które mnie oglądają. I które mnie nie oglądają, ale jakby mnie oglądały, to by wiedziały, że ja je, je, że ja je pozdrawiam. No i pozdrawiam wszystkich Was, którzy mnie oglądacie, wpadacie tutaj często i wszystkie osoby, które przychodzą jeden raz i oglądają mój kanał, bo szukają jakiegoś przepisu, ale nie mają czasu na więcej, żeby oglądać mój kanał. To też Was wszystkich pozdrawiam. Życzę Wam um, wszystkiego najlepszego jeszcze raz z okazji Świąt Wielkanocnych i do zobaczenia. Ciao, buona giornata.